Czwarte urodziny Kobierzyckiego Ośrodka Sportu i Rekreacji połączone z Dniem Dziecka. Na uczestników czeka wiele atrakcji, ale co ważne, nie tylko dla najmłodszych, ale także i dla starszych.
pierwszego czerwca zapraszamy wszystkich serdecznie na moc atrakcji sportowych, które się odbędą na obiektach sportowych gminy Kobierzyce. W Bielanach, na skateparku oraz na obiekcie ślężańsko-bielańskim przewidziane jest wiele turniejów, wiele, wiele atrakcji sportowych.
Zapraszamy na turniej koszykówki na Arkalandii na Bielanach Wrocławskich. Na nowej nawierzchni jest to otwarty turniej dla młodzieży od szóstego do osiemnastego roku życia, więc zapraszamy. Dużo zabawy, dużo konkursów, dużo takiej zdrowej, pozytywnej wibracji koszykarskiej. I myślę, że super, bo w końcu wracamy do, do takiej gry turniejowej, co też jest, myślę, bodźcem takim dodatkowym w tych czasach.
Będą turnieje piłki nożnej, będą turnieje sprawnościowe i zapraszamy nie tylko dzieci, ale również i dorosłych.
Dla dorosłych także nie zabraknie atrakcji, trening obwodowy, a dla nieco bardziej wytrwałych crossfit. Po długim okresie nauki zdalnej dla najmłodszych to dobra okazja, żeby nie tylko się poruszać, ale także spędzić czas z rówieśnikami.
Jest to niepowtarzalna okazja, mogą, mogą wyjść, mogą spędzić swoje, swój wolny czas na powietrzu z instruktorami.
Zdecydowanie tego na pewno brakowało, zwłaszcza w tym systemie edukacyjnym, który teraz, teraz był, więc na pewno super okazja dla rodziców też. Zapraszamy, będą niespodzianki i dla dzieciaków przede wszystkim, wiadomo.
Aktywny Dzień Dziecka rozpocznie się o szesnastej i potrwa do wieczora. Zuzanna Kuczyńska, Echo dwadzieścia cztery.